Sołtys wsi Danuta Kic.
Pani Danuto, właściwie dlaczego zaalarmowana jest straż? Co się dzieje?
To znaczy tak, stan rzeki jest niepokojący. Zostało około 40-30 centymetrów, żeby most zablokował przepływ tej wody. A z doświadczenia, to już niejednokrotnie byliśmy tutaj podtapiani i wiemy, że musimy się zabezpieczyć wcześniej. Dlatego zadzwoniliśmy z porozumieniem z panem wójtem, zadzwoniliśmy na straż i poprosiliśmy o worki i o piasek, żeby mieszkańcy, którzy mieszkają przy rzece, już mogli się zabezpieczyć.
Czy powodem mogą być opady, czy ta tama, która...
Tak, tak, tak. To mogą być opady, ale również na Dolnym Szarocinie, właśnie tam byłam ze strażą, na Dolnym Szarocinie drzewa są powalone do rzeki i tam właśnie w tej chwili strażacy usuwają te drzewa z rzeki, żeby przepływ tej rzeki był lepszy.
Jak się nazywa ta rzeka?
Świdnik.
Świdnik. Ona już nieraz wam wylała tutaj, narozrabiała.
Tak, tak, tak. Już nie, już wielokrotnie nam tutaj wylewała ta rzeczka i bywało tak, że i dwa razy do roku, ale od pewnego czasu mieliśmy spokój, że tak powiem, nie wylewała. Przyczyną też jest, może teraz nie byłoby tego problemu, gdyby ta rzeka była wyregulowana. Zwracaliśmy się z prośbą o wyregulowanie tej rzeki, o wyczyszczenie tych krzaków, no ale niestety bezskutecznie. Miało być to robione w tym roku, ale niestety zarządca nie zrobił tego.
Aspirant Krzysztof Jała.
Panie aspirancie, no groźna sytuacja.
No na tą chwilę rzeczywiście tutaj wygląda groźnie. No tak, właśnie dlatego tutaj musimy zabezpieczyć brzegi rzeki, żeby mieszkańcy byli bezpieczni. W tej chwili OSP z gminy Kamienna Góra usuwa tamy, które porobiły bobry na rzece, gdzie to właśnie skutkuje tym, że poziom rzeki na tą chwilę się obniża, ale ze względu na panujące opady deszczu i prognozy, które mówią, że jeszcze będzie kilka dni padać, będziemy zabezpieczać właśnie workami piasku brzegi rzeki.
A zgłoszenie jakie było, że zagrożone są gospodarstwa?
Tak, że domy mieszkalne są zagrożone przy rzece.